Hej, cześć, witajcie, z tej strony Wafel. Witam was z powrotem na Kwadratowej Masakrze. Słuchajcie, udało się wrócić, a mam dzisiaj dla was przygotowany taki ala skrót z eventu halloweenowego. Więc słuchajcie, chciałbym przypomnieć, że moje livestreamy odbywają się na Twitch TV thewafelplx, do którego link macie w opisie. I jeśli chcecie mieć powiadomienia tak najbardziej na bieżąco, no to zapraszam na Discorda, no i to zostawienia też tu subika, jak i obserwacji na Twitchu. Więc zapraszam.
Dobra, 20, 20, wchodzimy w portal.
No spokojnie, niech się zbiorą ludzie, no.
30 osób na KM prawie.
Nie, no,
Ja. Jakby jakiś event był.
Podobno jak w pięciu patrzą będziemy walili, to się wtedy rozwali, wiesz? Musimy w pięciu.
Dawaj, dawaj, wal, wal, wal.
Wszyscy, dawaj, dawaj.
W pięciu, panowie.
Admina to nie jest tak, że trzeba specjalne zaproszenie.
Siema!
Dzień dobry.
Elo.
Pomóżcie kopać portal.
Kopiemy!
Siema.
Pomóżcie kopać portal.
Robotnicy kopią, szlachta poczeka.
Witam wszystkich tu serdecznie.
Siema.
Siema.
Chyba.
Dawaj, bo...
Wrumy, nie macie psychy, żeby zgliczować się perełką tam. Nie macie psychy.
O, jak podpuszcza!
Myślę, że można już odpalać portal, także Artur zajmij się.
Ale a gdzie tłumaczenie? Gdzie tłumaczenie?
No, Wytłumaczę tam, bo
Gdzie tłumaczenie?
W środku, dobrze.
będziemy mieli tam jeszcze taki wait room.
Raz, raz, raz. Dawaj, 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 dawaj.
Jezu,
A ja Human pewnie nie usłyszał, co ma zrobić. Jezu, czemu się drąży?
Pamiętajcie, że...
Jestem.
Skina nie mam! Skina nie mam!
Ja tak samo, tak samo, tak samo nie mam.
Bariera,
Mam skina, normalnie, elo.
Ja jestem klaunem znowu.
Musicie mi oddać netherowy set już teraz.
Wszyscy stracili sety.
Bez kitu.
I tu jeszcze raz chciałbym przypomnieć, że livestreamy odbywają się na Twitch TV thewafelplx i zapraszam również na Discorda, bo tam zawsze dostajecie pierwsi jakby powiadomienie i ogólnie jakieś info, kiedy streamy, co i jak.
Ty, gdzie my się obracamy?
Kto robi fotę?
Ale wszyscy ładnie wyglądamy, by the way.
Ja robię.
Dobra. Ale wszyscy tutaj halloweenowo.
Ej, bo chyba mrugnąłem. Ej, mrugnąłem chyba.
Nie mrugaj, no. Będzie trzeba zrobić jeszcze jedno zdjęcie.
Czuję się, jakbym robił to pierwszy raz.
Dokładnie.
No w sumie ja nie pamiętam, co się... A przepraszam, a co się działo w pierwszym przedtem?
Nie wiem, pytaj Cedi, Cedi.
Cedi.
Kobiety są od myślenia.
Co było w pierwszym tym roomie? Bo ja w sumie nie wiem, jak my przeszliśmy tego pierwszego rooma.
Braliśmy głowy, a potem nas...
Okej, go, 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 szybko, szybko,
dawaj, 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 dawaj.
Głowy,
Dobra, łapiemy główki.
Ja nie wiem, jak my to przeszliśmy wtedy.
Ja też nie pamiętam.
Ja też nie wiem. Wzięliśmy główki, potem ja coś kliknąłem.
Co kliknąłeś?
Ej, to jest przycisk.
A tu głowy trzeba położyć.
Trzeba wziąć głowy po prostu.
Tak, główki.
Dobra, mam jedną.
Główki.
Ja już mam jedną.
To włóżcie te głowy do ten.
Gdzie?
Gdzie?
To ma głowę.
Ja mam głowę.
Gdzie tą głowę położyć?
A nie, ja mam tarczkę.
Gdzie tą głowę położyć?
Ale... Serio kładliśmy wtedy głowę? Ja miałem tylko w ekwipunku.
No właśnie, chyba trzeba położyć.
głowę No.
O, mam jeszcze jedną.
Na głowę.
O, tak.
A gdzie ją trzeba położyć?
Na głowę w sensie?
Chyba tak.
Na głowę trzeba ją dać?
Nie, nie na głowę. Do tych frame'ów, wydaje mi się.
No.
A jakie są, gdzie masz frame'y?
może.
Tymi, co się tak lewy nimi bawi?
Tak.
No dobra,
Jak one stały?
A do tych frame'ów, dobra.
<laughs> Bo to ważne może być.
Gdzie są jeszcze głowy?
O, ale on zepsuł te... A.
A nie, to był taki X właśnie chyba.
Lewy.
Jeszcze nam chyba brakuje czegoś, nie?
Tak, jeszcze brakuje.
Jednej.
Jednej.
To ile tych głów powinno być?
No ja mam tą tarczkę, ale nie wiem, czy to mam położyć, czy nie.
Tak.
A masz ją głowę? Masz, czy nie masz głowy?
No.
A, to skute. A to nie to skute nie w środku po prostu?
A może, no. Co?
Czekajcie, a one się jakoś nazywają? Nie, one po prostu playerhead.
Myślę, Ortiz, że te przyciski robią absolutnie nic.
Cicho! Nigdy nie wiesz. A może bym kliknął i coś się stało?
No dobra, no dobra, no może tak.
No właśnie,
okej, okej.
Czegoś nam brakuje jeszcze?
No chyba głowy jakiejś.
Jednej głowy chyba.
Czyli wychodzi na to, że na farcie.
Czyli jeszcze jednej głowy brakuje, tak?
No chyba tak.
A ten skute po co był?
Nie mam pojęcia, po co jest skute. No ale no chyba, że masz jakiś inny pomysł.
Dobra, szukajcie.
A guziczek, a guziczek na dole Niebieski.
wiem. Już wiem, czekajcie, już wiem, już wiem, już wiem. Mamy dwie głowy tylko, nie?
A, nie, nic.
A zobaczcie za tym
Mamy cztery.
Nie, no,
przejściem.
Cztery.
A co to jest za blok? Mam cztery.
To jest skóra żółwia.
A, okej.
To nie wiem.
A może chyba, że to trzeba jakoś ustawić jakieś kolejności.
Może być, że trzeba to jakoś ustawić.
No właśnie, ale to jakiej? No to, a to na pewno, ono tak, na pewno tak było ustawione wtedy?
A tamten niebieski guziczek coś robi?
No właśnie, ja kliknąłem, ale nic się nie stało.
Ty, no nie wiem, w sensie to wygląda, jakby miało mieć sens, ale nie ma.
No chyba nie.
O, jakbyś mówił o moim życiu.
Co to jest tu na górze? Ej, co to jest?
A jesteście pewni, że te item frame'y tak były?
Tak, na 100%.
To jest też głowa, tylko która jest tym zegarem.
A co, ale ktoś nie może sobie przypomnieć, czy coś robił podczas zanim nas tepło wtedy?
Gdzieś Pamiętam, że ktoś mówił wszystkie wajchy w dół.
No ja mówiłem wajchy w dół wtedy.
No tak, ale to wajchy bez
to bez
Nic nie dało.
znaczenia.
A to wydaje się, że to jest tylko nie no.
To zielone to nie głowa, czyli musi być piąta głowa zamiast tego zielonego, tak?
Dobra, no to analitycznie.
Dobra, wezmę to.
<laughs> To może, ej, może wiem.
Ktoś musi swoją głowę.
Zjedz to, umrzesz, weźmiemy twoją głowę.
Co z tą głową?
O, dobra.
Dobra.
No, tylko nie da się zjeść.
A, no to problem. To musimy znaleźć inne wyjście.
Ta głowa.
Jak my nawet pierwszego poziomu teraz nie przejdziemy, to świetnie będzie, naprawdę super.
Spokojnie, jeszcze nikt nie przeszedł.
Dokładnie.
Jesteśmy na innych serwerach, więc możemy nie dostawać
No właśnie,
nie dostajemy po prostu informacji.
Znalazłem.
Masz, dobra,
Mam.
super.
Dobra, To idziemy.
Jest!
O, super.
dobra, Mega.
Lecimy dalej.
Brawo, brawo my.
A co tutaj było?
Teraz tu czekamy na ten przycisk.
Tu był guzik,
Tak, guzik, ale
Pamiętacie, gdzie był?
To był Żyrandol chyba.
znalazł
No, Żyrandol był, no.
Żyrandol. A tam już nie ma teraz.
O kurde.
Nie ma?
Nie ma? Nie.
Ale on się chyba też potem pojawił. Jak to się przestało kręcić, to się chyba pojawił.
może po
Chyba po zalaniu, no, mi się też wydaje.
No, musimy poczekać, aż po prostu...
A to w razie czegoś się rozglądajcie gdzieś na boki, żeby nie było, wiecie.
Mam dwa endowe słupki jakieś.
Nie a nie, bo
też słyszycie jakieś ciągłą taką muzyczkę, taką melodyjkę, czy tylko ja?
Nie wiem, ja mam muzykę włączoną chyba.
Macie?
Nie ma Nie ma przycisku.
no w kominie siedzę. Nie, ale to jest, musi się przestać kręcić po prostu najpierw. Nie?
Ej, a ja znalazłam, kurde, 4, jakieś, 6 jakichś wajch.
O, no to klikaj.
znaczy, wiesz,
O!
Mega.
Ale w EQ je mam.
O, spada poziom.
A nie, bo to są te, które się przez wodę zepsują.
Kto kliknął?
Kto kliknął?
Wcisłem, sorry, byłem niecierpliwy. Mogłem się powstrzymać.
Nie, no dobrze, no.
Okej.
Dobra, to do drzwi, tak?
Tak, do drzwi. No to muszą otworzyć, nie? W końcu.
Któreś.
O, otworzyły się.
Dobra, jest.
Dobra.
Okej,
dobra, no to co?
Lecimy.
To jeszcze raz, nie?
To który przejdzie?
Dobra, przepuśćcie Zetiego.
<laughs> Tak.
Nie no, teraz twoja kolejka.
Niech leci.
To jest moja, ja nigdy nie przeszedłem parkura.
Ale byłeś najdalej już.
Ej, czy to nie idzie teraz inaczej?
Coś właśnie z opóźnieniem strasznie.
Jest inaczej, uwaga.
Strasznie wolno.
O nie.
Tak?
Mhm.
Oj, nie, dokładnie tak samo jest.
o,
Tak?
Tak, dokładnie tak samo.
Tak, tak samo.
No, emocje są mniejsze.
Wolniej chyba chodzi.
Wolniej?
Nie, nie chodzi wolniej właśnie. Ja dokładnie próbowałem to zrobić wolniej.
Nie no, właśnie wydaje mi się, że jest wolniej. Na 3 sekundy. Patrzcie, raz, dwa, prawie 3
Nie, dokładnie tak samo jest.
Czy to da się zrobić?
Czekaj, Spróbuję.
Czekaj.
Albo dobra, leć Kuba.
Nie, dobra, no.
No.
Teraz się prawie...
Czekaj.
Nie, da się.
Jeden, dwa.
ale ledwo.
No nie, zobacz, bo
Nie, dokładnie jest tak samo.
Nie, jest szybciej.
Większa przerwa jest.
A, bo się zbugowałem w klocku.
A jakby teraz przeczekać na tym pierwszym?
Nie.
Na drugi?
Ej, nie no, coś jest tak.
nie pojawi się na cześć.
Jest inaczej, tak mi się wydaje.
Nie, to jest dokładnie samo, tylko że emocje masz inaczej. Naprawdę. Jest dokładnie tak samo.
Ej, nie, zobacz jak długo jest, co jest?
Chwila.
No teraz jest długo, bo teraz
A, bo włączyli chyba, bo uznali, że nie działa jakoś normalnie. Moim zdaniem nie działało normalnie.
Mi się też wydaje, że nie działa normalnie.
O, w końcu się uda przejść może.
Lecimy!
Wszyscy zrobili pierwszy, po raz pierwszy. Nie, jeszcze nie wszyscy.
Mamiko dasz radę teraz.
Błagam was, jak ktoś z was nie przejdzie teraz tego pierwszego, to ja nie wiem, co ja wam zrobię.
No, nie wiem właśnie. To ja.
O kurde. Nikt tego nie widział.
Proszę, proszę.
Super, Kuba.
Dalej pojawia, ale ściema.
O nie, to też nie jest takie proste.
<laughs> Lewy spadł,
Ale tam musisz double jumpa na tym drugim zrobić, Kuba.
Ajajajajajaj.
No jak?
Bo bez tego ciężko będzie. Aj, prawie.
No hit to jest.
Ortiz, jak ty to zrobiłeś? A, dobra, nieważne, nie ma pytań. <laughs> Cicho. Każdemu się zdarzają błędy, tak?
Widzisz, karma.
Ej, no
Nie można oceniać szybko. O nie, żeś mnie prawie zepchnął. Ja rozumiem, że speedrunowiec, ale spokojnie.
Udało się. Woda leci.
No Nie, już byłam.
O, super. I mówiłem, że
Zepsułeś zabawę, Kuba.
Tak się rozpędziłam, że <laughs> sama spadła.
A kto przeszedł tym razem?
Chociaż, o.
Nie ma problemu.
Kurde, na tym trzecim...
Ej, dobra, bo to mnie ominęło, więc ja nie wiem,
Tutaj się szło 5 do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A może nie robię tego sam,
Tutaj w prawo. I nie wiem, gdzie dalej teraz.
tak, to też wykminiłem wtedy.
Tu prosto cały czas.
Ja tam
Dobra.
Nie prosto, to spróbuj w lewo.
miałem powiedzieć, że w lewo.
O, tylko jedną osobę tepa.
Nie, dobrze było.
W lewo, w lewo,
I teraz w lewo.
I do przodu nie.
O, a nie, trzeba w prawo jeszcze.
W prawo? Gdzie teraz?
Lewo. Dawaj w lewo.
No, w które lewo?
Ej, mam pomysł, mam bardzo fajny pomysł.
O, no.
Niech na każdym skręcie
Dobrze.
Ja w ogóle jestem nad wami.
Dalej?
Jedna osoba stoi.
Nie.
Na każdym skręcie.
Dobra.
A nie, bo tu się nie da, dobra, tu się nie da inaczej przejść.
Bo musimy jakoś zapamiętywać to, gdzie byliśmy, nie?
No,
Bo jest Team Collision. Nie, dobra, jest 5 do przodu, 2 w prawo.
Tak, 5 do przodu, 2 w prawo, 1 w prawo potem.
Mhm. Ojej, zapomniałem, bo chyba specjalnie do ciebie napisałem, nie?
XD.
O Boże, XD.
Super, i ja nie mogę, jestem najlepszy w tą grę.
O, co już?
Kozak.
O, pięknie.
Jesteście niemożliwi.
A już Excela szykowałem.
Ile nam zajęło?
Jesteście niemożliwi. Za długo, za długo, jakbyście... Po pierwsze Mike na mnie nie krzyczał, po drugie Ortiz nie przesuwał ten, to byłoby dużo łatwiej.
Oj, tam przypadkowo to było, no.
Ktoś pamięta tutaj, jak się szło?
Chyba się zepsuło coś. Albo nie, jednak nie.
A może jednak?
Nie, po prostu musi być jedna osoba po drugiej.
Mhm.
Ej, ale brzmi, że tak zmęczony psychicznie. <laughs> Przepraszam.
Nie, ty się czujesz zmęczony psychicznie?
Nie, ty się zmęczony, znaczy tak brzmisz, jakbyś
Że ja jestem bardzo zmęczony psychicznie.
Tak. Tak,
bo nie dość, że pod koniec <laughs> był jeden błąd, to jeszcze Mike, który na mnie krzyczy, że aj, my to sami znajdziemy, sami znajdziemy.
Ktoś miał jakiś przycisk koło siebie?
O!
Kuba, bo my byliśmy już dużo, dużo dalej.
A, dobra.
Dobra, ale byliście dużo, dużo dalej i jaki miałeś plan potem? Trial and error do samego końca?
No tak, dokładnie.
No.
Najprościej nam to szło.
I jak ci to Poszło? A potem jak już zacząłem jak się wyszliśmy, to przyszliśmy, szło nam bardzo dobrze, aż tam ja czy tam Cedi zrobiliśmy jeden ten.
Kurde, nie pamiętam O,
Przerosło nas po prostu.
Przerosło, tak.
dobra, jestem.
Jest?
Dobra, nice.
No, super.
Byłem tak totalnie w złym kierunku, że
Zaraz, łuki to wasza działka.
Dobra, łuk. Każdy to używał wcześniej łuku, nie bierze znowu.
Dobra, no. To Cedi bierze.
Tu jest ten.
Ja pod kaldronami strzelam.
Ustawiać się od razu, tam gdzie byliście wcześniej. I lecimy dalej.
A to nie w jednym tempie mieliście strzelić.
Dobra, no ja strzelam.
Ale to tam jest przedział 2 sekund pewnie.
Dobra.
Dobra, ja strzelam w swój.
No to
Ja cały czas.
Dobra, my z Lokajem kampimy przy drzwiach.
Spoko.
To ja wam pomogę.
Ja też.
Trzymaj klamkę, trzymaj klamkę, mocno.
Jakoś, Jakość jest
Tak, mocno klamkę trzymaj.
Trzymaj, nie puszczę zębami.
Twitchu.
Dobra, pchamy, pchamy, jest, dobra.
Otwarte, otwarte.
Ty, szybko poszło.
Co tu się robiło?
Co to było?
I tu skończyliśmy, nie?
Tutaj chyba ciemno się zrobiło z tego
Tak,
ja kliknąłem jakiś guzik, ten na wejściu kliknąłem i zrobiło się ciemno.
Już.
O, tak.
O, super. Dobra, coś tutaj trzeba zrobić.
Co tu płacze?
Co jest?
Płacze.
To chyba ta lalka.
To lalka płacze.
Albo Cedi.
Jezus Maria.
Nie o Boże.
Jest światło.
O!
Ale nie
Gdzie wy wyszliście?
A to ma być światło?
Dlaczego jestem w innym pokoju niż wy?
A może tu chodzi o jakieś detale, zobaczcie.
Coś tu się różni.
Coś
tu nie ma teraz tej, nie ma lalki.
No ale, tak, ale Ta.
No ale to wcześniej też nie było.
To jest kostka jakaś, jakiś raz.
Na tych kostkach też nie było.
Patrzcie, te znikają przyciski. Patrzcie, jak się tu kliknie, to one znikają, się pojawiają.
Zeti, a gdzie ty jesteś?
Ja jestem w tym pokoju, zostałem wcześniejszym.
O, ej!
Dobrze się bawicie?
Zeti, Zeti, podejdź do tej takiej dużej szafki z guzikami. Ona jest po lewo od drzwi. Taka duża szafka z guzikami 9 i wciśnij w lewym dolnym rogu guzik.
A nie, to nie ta. Czekaj, gdzie jest?
Tam jest 9 guzików do wciśnięcia, taka wysoka szafka.
I tu jest gdzieś reset albo zaakceptowanie?
Szukam jej, ale nie widzę.
Kurde.
Nie, Zeti.
Tak, to jest reset, dobra.
Dobra, jeśli jesteś na samym starcie...
Wszystkie moje emotki dla subów są najładniejsze.
tam przy drzwiach po starcie, od razu po lewej. Co masz od razu po lewej, Zeti?
<laughs>
Od razu po lewej, Nie wiem, jakieś różową wełnę na ziemi.
Po prostu napisz mi kropkę, Później.
na ziemi, ale nie ma takiej szafy?
Nie ma szafy.
Ej, zobaczyliście ten reference? Czy tylko ja widzę te liczby?
No, te To jest może jakaś
No ja też widzę.
Może te trzeba poklikać, właśnie.
Nie, to jest tylko nie, to jest easter egg.
7, 3, 1, 2, no.
Albo?
No 7, 3, 1, 2. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3, 1, 2.
No i nic, nie wiem.
No nie, ale kliknąłeś, dobra, czekajcie, czekajcie. Nie no, 7, 3, 1, 2, nie? 7, 3, 1, 2.
Czekajcie, czekajcie. Czy ktoś wciskał? Och.
Ktoś coś...
O, dobra, jeden teraz, czekajcie.
No i teraz dwa. Nie, Coś...
Dwa.
Bo one znikają za każdym razem. Jak się teraz nikt nie klika, ja to poklikam, czekajcie.
Dobra,
Dobra, lokaj klikasz.
2 razy 3? Nie.
O,
A, dobra, ja
Zadziałało, mnie tepło do toalety.
Też jestem w łazience.
Też.
Ja jestem cały czas w tym samym pokoju z tyłu.
A, to znaczy się zbugowałeś.
To napisz.
Jest Jachun na serwerze?
Ty, czemu jestem w łazience?
Ja też, mi jakaś głowa spadła obok
O, pięknie.
Ale
O, i to jest głowa taka.
O, okej.
Ściskam głowę i mam głowę tak.
O, okej.
Mam dużo książek.
kurde.
O, mnie tepło... A, dobra, ja jestem...
Ja jestem w łazience, gdzie wy jesteście?
Dobra.
Ej, tu są książki do czytania.
Też jestem.
W łazience trzeba te guziki wyklikać.
Okej, tak, tak. O, tu są książki.
Ja jestem z Zetim teraz.
Patrz, tutaj.
O, siema.
Hanna, Zuzana, Megan, Gabriela, Alison.
Siema, siema.
Imiona.
A, musimy prawidłowe imię wrzucić.
kropki, trzy kropki.
Do Hoppera.
Które imię? Ale które to będzie imię?
Ej, ja mam tutaj jakąś głowę, która wystaje
Elizabeth, tak wydaje się.
Podobno Samantha.
leci. Tak, no to weź Kuba, to weź Kuba.
Megan, Zuzanna, Mary, Angelika, Stefania, Katarzyna, Samantha.
I do Hoppera, tu, no.
O, zadziałało.
O, Gratulacje!
Gratulacje.
Gratulacje.
Udało się wam odpędzić złego ducha tego domu.
O Jezu,
Ostatnie miejsce.
Jaki śmiech!
Super.
I koniec.
Co, wygraliśmy?
Czekaj. To już?
Tak, tak.
A, udało się.
Na pewno.
Ale na ostatnim miejscu chyba, bo inni...
Brawo my!
Brawo, najlepsza drużyna.
Jej!
Nie, skończyliśmy pierwsi, bo tutaj nikogo nie ma.
No, nikogo innego nie ma,
To myślę, że skończyliśmy raczej ostatni.
Jesteście na podium. Trzecie miejsce.
O, super.
Ale powiem wam mega fajnie, ciekawie.
Fajne, fajne było.
No, fajnie.
To ciekawe, co oni wymyślą na święta na przykład. O.
No strasznie straciliśmy na tych półpłytkach po prostu.
No, w sumie wszystko straciliśmy na
Ale te ostatnie, te z imionami między innymi, ta część moim zdaniem była najlepsza. No w sensie wiesz, bo się tu ktoś tam mi się tam za szybą pojawił, tu jakaś głowa, tu coś. To było fajne. I te dźwięki, nie?